Jakie są trzy najczęstsze błędy, które niszczą przedsiębiorców finansowo?
Mm, trzy najczęstsze błędy. No przede wszystkim klient, który podejmuje decyzję w emocjach, tak? Dostaje ofertę w jednym banku, na przykład jest jeden bank, który dzwoni do klientów i mówi: drogi kliencie, masz u nas ofertę, że dostajesz jednoprocentową prowizję, dwa procent marżę i faktycznie ten bank ma taką ofertę, tylko że już oni nie mówią, że bank ma piętnaście różnych ofert cenowych i ta oferta jest uzależniona od tego, jaki klient dostanie scoring, gdzie jak pytam się pracownika banku, który pracuje tam wiele lat, od piętnastu do dwudziestu lat, że poza protokołem, jaki najniższy scoring klient miał, to mówi, że piąty, tak? Czyli klient, który dostał piąty scoring, to miał prowizję dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czy tam jeden dziewięćdziesiąt dziewięć i marżę cztery procent i to nie są warunki te, które klient tutaj miał. I często banki niestety no, nie do końca, czy doradcy nie do końca postępują fair, bo klienci dostają te warunki dopiero na umowie, tak? Że tutaj rozmawialiśmy o takich warunkach, tutaj mamy takie umowy, takie warunki w umowie, no ale no, takie masz, albo podpisujesz, albo nie. No i klient, który już czekał i sobie zaplanował jakieś płatności, no jest w kropce i tak naprawdę tą umowę zazwyczaj podpisze. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no to klienci, którzy idą do swojego banku po kredyt, nie sprawdzają ofert w innych bankach. No i trzecia rzecz, taka również istotna, że finansowanie środków obrotowych, inaczej, finansowanie środków trwałych środkami obrotowymi, tak? Czyli wzięcie limitu w rachunku po to, żeby kupić jakiś sprzęt do firmy.